Opieka wytchnieniowa jest kierowana do rodzin z osobami z niepełnosprawnością. Dzięki takiemu wsparciu członek rodziny może zrobić zakupy, wyprowadzić psa lub po prostu odpocząć w trakcie, gdy dziecko bądź senior będzie miał zapewnioną opiekę medyczną. Z takiej pomocy będą mogli skorzystać mieszkańcy Siechnic.
Chcemy wesprzeć osoby, które opiekują się osobami niepełnosprawnymi, rodziców, opiekunów formalnych, nieformalnych, którzy mają pod opieką dzieci, osoby dorosłe, ale też seniorów w tej opiece całodobowej.
Pilotażowym programem zostanie objętych dziesięć rodzin z terenu gminy.
Czyli mamy piątkę dzieci, które będą, dla których opiekunowie będą świadczyli wsparcie dla ich rodziców, żeby w czasie, kiedy ta opieka jest zapewniona, rodzic mógł sobie pozałatwiać sprawy, wyjść, załatwić w urzędzie zakupy, czy też najzwyczajniej odpocząć. I pięć osób starszych, to są osoby dorosłe bądź seniorzy.
Realizatorem projektu opieki wytchnieniowej jest Fundacja Imago z Wrocławia. Program jest realizowany ze środków Funduszu Solidarnościowego, który w połączeniu z pieniędzmi gminy dał łączną kwotę sześćdziesięciu tysięcy złotych. Taka suma pozwoli zapewnić tysiąc dwieście godzin opieki wytchnieniowej dla siechnickich rodzin.
Te osoby, dzieci, młodzież niepełnosprawna czy osoby starsze, ze względu na stan zdrowia, niepełnosprawność, wymagają po prostu wielu czynności bardzo prostych, których nie są w stanie samodzielnie wykonywać. I cały ciężar takiej opieki spoczywa właśnie na rękach ich opiekunów. Najczęściej są to rodzice.
Rodziny same zadecydują, na ile godzin zechcą podpisać umowę z opiekunem. Umowa może obejmować do czterech dni w tygodniu, w tym także soboty i niedzielę. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej zapowiada kontynuację projektu.
Zapraszamy wszystkie osoby, które są zainteresowane, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Tutaj pracownicy na pewno udzielą wyczerpujących informacji, kiedy, jak można się zgłosić, kiedy po tą pomoc można się ubiegać i w jaki sposób.
Program potrwa do końca tego roku. Dla Wiadomości Siechnickich Zuzanna Kuczyńska.